Witam. Przedstawię, jak w animacji Flash wykryć aktualne położenie kursora myszki w animacji. Podobny zabieg już przedstawiałem w filmie Zmiana wyglądu kursora myszki w animacji, jednak tym razem chciałbym się głębiej zapoznać Was z tym tematem. Aby naocznie uwidocznić, jakie położenie na osi X i na osi Y przyjmuje kursor myszki w animacji, naniosę na scenę dwa dynamiczne pola tekstowe, w którym będą wyświetlane właśnie te wartości. Zatem wy-, wybieram narzędzie tekstu, typ tekstu, Dynamic Text, odpowiednia czcionka, wielkość, barwa i możemy na naszej scenie narysować dwa dynamiczne pola tekst, tekstowe. W jednym będzie wyświetlane położenie na osi X, w drugim będzie wyświetlane położenie na osi Y. Zatem pierwsze dynamiczne pole tekstowe w panelu w Properties w okienku Instance Name nadaję mu nazwę infox, infox podkreślnik T X T, a drugie dynamiczne pole tekstowe nazywam infoy podkreślnik T X T. Zaznaczam klatkę animacji i otwieram panel akcji. Oczywiście no, musimy napisać sobie odbiornik zdarzenia i funkcję, która będzie wyświetlała nam oby, oba dwa parametry. Oczywiście w moim przypadku odbiornikiem zdarzenia będzie cała scena. Tego piszę stage kropka add event listener, czyli nasza, nasza scena staje się obiektem nasłuchującym, ma nasłuchiwać zdarzenia na kursor myszki. Tego w nawiasie piszemy mouse event, mouse event, kropka, mouse move. Czyli kiedy nasza scena wykryje ruch kursora myszki na naszej scenie, to po przecinku podajemy nazwę funkcji, która ma zostać wykonana. Ja swoją funkcję nazwę pokaż. O, będzie ona pokazywała współrzędne kursora myszki. Zamykamy nawias, średnik, enter. I teraz piszemy funkcję, funkcję o nazwie pokaż, ponieważ tak zdeklarowaliśmy w odbiorniku zdarzenia. Otwieramy nawias myszka, mouse event, czyli podajemy ten sam parametr w nawiasie funkcji, który podaliśmy w odbiorniku zdarzenia. Zamykamy nawias, dwukropek, void, otwieramy nawias klamrowy, dwa razy enter i zamykamy nawias klamrowy. W pierwszym dynamicznym polu tekstowym będziemy pokazywać położenie kursora myszki na osi X, dlatego piszemy info x podkreśnik txt, czyli nazwa dynamicznego pola tekstowego, którego nadaliśmy w panelu w Properties w okienku instance name kropka text, czyli będziemy wyświetlali w nim tekst, równa się i w cudzysłowie tekst, którym ma zostać wyświetlony, czyli położenie kursora. Sprawdzamy sobie x, dwukropek, spacja, zamykamy cudzysłów, plus mouse x i dwuśrednik. Czyli w naszym dynamicznym polu tekstowym będzie wyświetlany tekst położenie kursora x, a mouse x reprezentuje wartość, jaką przyjmuje kursor w animacji względem osi x. Jest to wartość tylko i wyłącznie do odczytu. Po średniku Enter i piszemy to samo dla drugiego dynamicznego pola tekstowego. Info y podkreśnik txt kropka text równa się cudzysłów położenie kursora y, no to, bo w tym razem będzie to położenie na osi y, dwukropek, spacja, zamykamy cudzysłów, plus mouse y i średnik. Mouse y reprezentuje wartość położenia kursora na osi Y. I tu jeszcze raz Enter, piszemy myszka, czyli musi być to te same słowo, które użyliśmy tutaj. Kropka update after event. Event. Update after event, czyli będzie to powodowało odświeżanie naszej, ani naszej funkcji, co będzie jednocześnie wyświetlało cały czas aktualne położenie kursora myszki w naszej animacji. I gdy teraz przetestujemy naszą animację, wciskając kontrol Enter, zobaczymy, że wartości liczbowe zmieniają się w zależności od położenia kursora w animacji. Można w praktyce możemy za zastosować to tak, że gdy narysuję sobie na scenie jakiś kwadrat, kliknę na nim prawym przyciskiem myszy, skonwertuję go do symbolu typu movie clip, nadam mu nazwę w panelu w Properties w okienku instance name kwadrat.
podkreśnik M C, zaznaczę klatkę animacji, otwieram panel akcji i napiszemy sobie teraz funkcję, która spowoduje, że gdy kliknę w jakimś tam obszarze w animacji, to nasz obiekt znajdzie się w tym miejscu, w którym ja klikłem, czyli zostanie mu przypisana właśnie wartość mouse X i mouse Y. Napiszemy stage, oczywiście odbiornik zdarzenia, add event listener, mouse, mouse event, kropka click, czyli kiedy na, nasz, nasza scena wych, wychwyci kliknięcie y, przycisku myszy, przecinek, ja swoją nazwę nazwę kursor. Średnik i tutaj piszemy funkcję kursor. Ja tak, no, ja tak nazwałem swoją funkcję, gdyż obiekt będzie przyjmować same wartości co kursor. Otwieramy nawias, piszemy myszka, dwukropek mouse event, zamykamy nawias, dwukropek void, otwieramy nawias klamrowy, dwa razy enter i zamykamy nawias klamrowy. I tutaj piszemy kwadrat, podkreśnik M C kropka x, czyli położenie na naszego kwadrata na osi x równa się mouse x, czyli nasza, czyli jakby położenie nas, naszego kursora na osi x. Średnik enter i to samo robimy dla y, położenia kwadratu na osi y. Dlatego piszemy kwadrat, podkreśnik M C kropka y równa się mouse Y i średnik. I jeżeli teraz przetestujemy naszą animację, wciskając kontrol Enter, raz, że w dynamicznych polach tekstowych jest aktualne położenie naszego wska- wskaźnika, to gdy kliknę niezależnie w której części nas naszej sceny, w naszej animacji, to kwadrat i nasz movie clip przyjmie takie same położenie. Aby nasz kwadrat znalazł się centralnie w naszej, na naszej strzałce, musimy wejść w nasz movie clip, klikając w niego dwa razy i za pomocą panelu Align zaz-, tu zaznaczyć opcję to Stage i wybrać drugą i piątą ikonkę. Możemy palik panel Align schować z powrotem, przejść na scenę pierwszą i jeszcze raz przetestować naszą animację, wciskając kontrol Enter. Teraz zobaczymy, że wskaźnik będzie centralnie wskazywał środek movie clipu. Dzięki.